Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj bardzo, ale to bardzo ważna informacja. Ja o tym już mówiłem niejednokrotnie, robiłem film na, na moim kanale dotyczący tego problemu. Mówiłem o tym na live chatach, natomiast no nie przynosi, te moje prośby nie przynoszą żadnego skutku. Także po raz ostatni robię ten film. E, chodzi oczywiście o Wasze prywatne wiadomości do mnie na YouTubie, e, które do mnie wysyłacie. Proszę Was bardzo, nie wysyłajcie do, do mnie wiadomości typu poleć mi zestaw do jakiejś tam kwoty cenowej lub co sądzisz o tym zestawie. Podajecie podzespoły w tym zestawie, żebym ja e, e, mówił Wam, co o tym sądzę. Powiem Wam dlaczego. To nie jest to, że ja, <clears throat> że mi się nie chce. Ja po prostu nie mam czasu. Wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś do mnie pisze wiadomość, ok, podaje wszystkie podzespoły w tym zestawie, który sobie złożył, ja go oceniam. Ja mówię, ok, wiesz co, ten procesor lepiej wymienić na coś innego. Dobra, za jakiś czas, nie wiem, tego samego dnia lub czasem na następny dzień, dostaję tą e, odpowiedź od tego delikwenta i on mówi, ok, to w takim razie jaki procesor byś jeszcze polecił, bo ten akurat bym wolał kupić inny, to jaki procesor byś pod ten zestaw polecił? Tylko że ja już nie wiem, jaki to był zestaw, nie wiem, jaka tam była płyta, jaka podstawka i muszę szukać w tych wszystkich wiadomościach, które otrzymuję codziennie, a otrzymuję ich ponad sześćdziesiąt dziennie. Także nie jest to dla mnie łatwe, zajmuje mi to dużo czasu i z tego względu po prostu ja proszę Was o to, żebyście takie pytania kierowali na forum. Po to jest forum, tam są naprawdę ludzie, którzy znają się na rzeczy, pomogą Wam. Ja też się tam wypowiadam w miarę możliwości, w miarę czasu, także tam te pytania umieszczajcie. Link do forum zawsze znajdziecie w opisie mojego filmu, także też są ludzie, którzy o to pytają. Każdy film posiada link do e, mojego forum, także tam go znajdziecie. E, naprawdę zrozumcie mnie, to nie chodzi o moje lenistwo, to chodzi o naprawdę brak czasu. Także proszę Was bardzo, po raz ostatni, więcej się nie będę powtarzał, nie róbcie takich rzeczy. Kolejna rzecz, jeżeli Wy przysyłacie do mnie na przykład pytanie dotyczące jakiegoś podzespołu, na przykład płyty głównej, poleć mi płytę główną pod ten procesor. Ja odpisuję, ok, płyta główna, polecę taką i taką. Wy znowu za jakiś czas do mnie odpisujecie, ok, a może jakąś inną płytę byś mi polecił, bo ta jest za droga. Tylko że ja już nie pamiętam, jaką płytę poleciłem i znowu muszę szukać w tych odpowiedziach, o jaką płytę chodziło, jaką płytę Wam wysłałem i tak dalej, i tak dalej. Teraz tak, wystarczy zrobić prostą rzecz, albo napisać ten komponent, jeszcze raz powtórzyć w swojej wiadomości, czyli tak, poleć mi tą płytę, bo tamta płyta pod ten i ten procesor była, jest nie, nie, jest, nie, nie jest dobra, tak? Czyli albo jej nie chcę, albo jest za droga. Albo cytujcie swoją poprzednią wypowiedź, żebym ja wiedział, o co chodzi, bo naprawdę ciężko mi jest później szukać tego wszystkiego, zajmuje to czas. Także proszę Was, zwróćcie na to uwagę, szanujcie mój czas. Jeżeli do tego się nie dostosujecie, to ja po prostu będę to ignorował i nie dostaniecie żadnej odpowiedzi, ponieważ naprawdę nie jestem w stanie cały dzień siedzieć i grzebać w wiadomościach, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania. Także ułatwcie mi trochę życie, bo inaczej ja po prostu nie będę tego, no, no wam odpowiadał na te pytania. Także proszę Was bardzo jeszcze raz, używajcie do takich rzeczy, mówię głównie do tych zestawów komputerowych forum, a jeżeli piszecie do mnie wiadomości o jakiekolwiek podzespoły, to później cytujcie swoje poprzednie wiadomości albo piszcie dokładnie, o co Wam chodzi, żebym ja nie musiał szukać w tych e, prywatnych wiadomościach. Także tyle ode mnie, ja bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu.